W tym filmie podsumowanie spotkania pomiędzy Izraelem a Polską w eliminacjach Euro 2020. Jeśli tak jak ja uważasz, że piłka nożna to najpoważniejsza z niepoważnych rzeczy na świecie, szukasz piłkarskich informacji, ciekawostek i zapowiedzi, to jest odpowiednie miejsce. Jestem Mateusz i witam na kanapie rezerwowych. W przedostatnim spotkaniu eliminacji do Mistrzostw Europy, które rozegrane zostaną w przyszłym roku, Polska pokonała w Jerozolimie zespół Izraela 2:1 i zapewniła sobie pierwsze miejsce w grupie. Było to siódme w historii zwycięstwo reprezentacji Polski z tym rywalem w 13. konfrontacji. W pozostałych padły 4 remisy i dwukrotnie górą byli rywale. Polacy rozpoczęli z animuszem i już w czwartej minucie wynik otworzył Grzegorz Krychowiak, który przeniósł na zespół narodowy swoją doskonałą formę strzelecką prezentowaną w zespole Lokomotivu Moskwa, dla którego w lidze pomocnik zanotował już 6 trafień. Na początku drugiej połowy wynik podwyższył Krzysztof Piątek, przeżywający ostatnio trudny czas w Milanie. Udało się powstrzymać najlepszego strzelca obok Kane'a tych eliminacji, Erana Zahaviego, który zdobył do tej pory 11 goli. Bramkę w końcówce, dającą nadzieję przynajmniej na remis dla gospodarzy, zdobył za to Munis Dabur. O dużej dominacji i kontroli spotkania mniej więcej do 70. minuty w wykonaniu biało-czerwonych wiele mówi olbrzymia przewaga w ilości stworzonych sytuacji, a także fakt, że Wojciech Szczęsny pierwszy raz zatrudniony został po godzinie gry. Polacy grali szybko i sprawnie wymieniali piłkę raz za razem, pojawiając się w pobliżu bramki Izraela. Z biegiem czasu gospodarze zaczęli dochodzić do głosu, co poskutkowało nerwowymi końcowymi minutami. Za sprawą kilku kibiców, którzy wtargnęli na murawę, doszło do sporego zamieszania, przez które arbiter był zdecydowany zakończyć spotkanie 2 minuty przed końcem doliczonego czasu gry, ale ostatecznie zostały one dograne. Cieniem na spotkaniu kładła się napięta sytuacja w Izraelu, przez którą jeszcze na początku tygodnia istniała opcja przeniesienia na teren neutralny. W środę zapewniano, że nie ma absolutnie żadnego zagrożenia zarówno dla piłkarzy, jak i kibiców, ale fake newsy o możliwych atakach rakietowych w trakcie spotkania na pewno znajdowały się gdzieś z tyłu głowy zawodników i nie są to warunki, w których rozgrywane powinny być spotkania piłkarskie i to w dodatku o takiej randze. Pomimo zapewnionego w poprzednim meczu przeciwko Macedonii awansu, Polacy chcieli pokazać się z dobrej strony i zdobyć punkty, dzięki którym podtrzymane byłyby szanse na znalezienie się w gronie 6 najlepszych zespołów eliminacji, które losowane z pierwszego koszyka miałyby największe szanse na sparowanie z teoretycznie mniej wymagającymi rywalami podczas zasadniczego turnieju. Przed meczem Izrael miał 5 punktów straty do drugiego, także premiowanego awansem miejsca. Szanse na bezpośredni awans były więc raczej iluzoryczne, także ze względu na to, że Austriacy mają jeszcze przed sobą mecz z Łotwą. Skupili się oni na barażach w ramach Ligi Narodów, do których trafili za sprawą korzystnych rozstrzygnięć w innych grupach. Zespoły wcześniej przewidywane do gry zapewniły sobie awans poprzez eliminację, zwalniając miejsce dla sklasyfikowanych niżej. Istotne było także odzyskanie twarzy po klęsce, za jaką uznano bardzo niesprawiedliwe 4-0, jakie padło w pierwszym meczu. Choć jak powiedziałem, spotkanie to nie było o przysłowiową pietruszkę, Jerzy Brzęczek Zdecydował się na roszady kadrowe i od pierwszej minuty posłał do boju kilku piłkarzy spoza żelaznego składu, jak Sebastian Szymański czy Przemysław Frankowski. Największym nieobecnym był naturalnie kapitan zespołu, znajdujący się ostatnio w niebywałej formie Robert Lewandowski, za którego miejsce na szpicy zajął Krzysztof Piątek. Lewy nie znalazł się tym samym w wyjściowej jedenastce po raz pierwszy od 38 spotkań. W pozostałych spotkaniach naszej grupy Słowenia nie bez problemów pokonała słabiutką Łotwę 1-0, a Austria na własnym terenie 2-1 wygrała z Macedonią. Tym samym to Austriacy są drugą ekipą, która zapewniła sobie awans w naszej grupie. Jak oceniacie występ biało-czerwonych w starciu z Izraelem, który z młodszych piłkarzy najbardziej wykorzystał szansę otrzymaną przez Jerzego Brzęczka? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, co sądzicie na ten temat. Jeśli chcielibyście zapoznać się z najnowszymi informacjami na temat potencjalnych transferów Bayernu Monachium czy Barcelony, koniecznie sprawdźcie materiały, do których linki pojawiły się teraz w dolnych rogach ekranu. Mowa w nich o piłkarzach, którzy mogą zawitać w najbliższym czasie na Allianz Arena i Camp Nou, a także być może rozgrywają ostatnie spotkania w barwach tych klubów. Dzięki za oglądanie i do usłyszenia w kolejnych materiałach. Prosto z kanapy rezerwowych.